Siemanko, z tej strony Baldi. <clears throat> Dzisiaj sobie pogramy w Insurmountable. Oczywiście na ostatnim poziomie trudności. Gra nie, nie pozwala mi zrobić nic innego jak misję mm, Adventurerem. Będą zimne noce, a pogoda będzie w dzień normalna. Mm, wziąłem sobie maskę tlenową. Zakładam, że może mi się przydać. Może, kurczę, zamieniłbym te w takim układzie butle z tlenem na, na termos, jak takie mają noce być zimne. Eee, mogę nawet wziąć trzy termosy. No dobra, ryzyk fizyk, a co? Raz się żyje. Eee, to ciekawe, że znalazłem dziennikarza i nie mogę teraz go, e, teraz go użyć w żadnej misji. Szkoda, od razu tak myślałem, że się przełączę. No dobra, idziemy. Gdzie my jesteśmy? pięć trzysta. Mm, droga dość prosta wydaje się. No to zaczynamy naszą wędróweczkę. To fajnie, jest pięć rzeczy do zrobienia. <clears throat> Mamy skrzynię. E, oczywiście, że próbujmy w niej kopać. Znaleźliśmy kolejny termos. No, pięknie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. E, jak to wracamy? Nigdzie nie wracamy. Kontynuujemy naszą rozgrywkę. Mm, Sanity albo zdrówko. Sanity. Zróbmy tak. Dobra. Zróbmy sobie tak. Pójdźmy dookoła, tam się prześpimy. Chociaż na trochę. O, spotkaliśmy gościa. Damy mu jedną flaszkę z herbatą. Tak jak już wielokrotnie mówiłem, pomaganie w grze się przydaje, więc e, pewnie go jeszcze spotkamy. I może on nas uratuje. Mm, no co? E, popatrzmy w namioty. Oczywiście głowa nam mówi nie rób tego, nie rób tego, ale my oczywiście to robimy. <clears throat> Mamy level upa. E, ciepłota, fajnie. Idziemy do jaskini. Uuu, nie ma żadnego, żadnego expa w niej. Dobra. <clears throat> Śpimy sobie, chociaż na krótko. Przyszła noc. No i co? Tam musimy gdzieś iść. To idźmy mniej więcej w tamtą stronę. Potem to jakoś wyprostujemy sobie. Ta gra oczywiście ciągle nie pozwala nam dokładnie się rozejrzeć. Nie wiem, czy znacie taką grę o nazwie Teardown, ale tam można przynajmniej włączyć taki widok z góry. No tak, spotkaliśmy tego samego gościa. Może nam oddać termos, ale może dać nam też, e, też ziółka, więc weźmiemy od niego ten termos. On wie, że oczywiście nam się to bardziej przyda.
I idziemy sobie dalej. I w tym Teardown właśnie można sobie włączyć taki widok dwa D, gdzie z góry po prostu schematycznie jest pokazane, gdzie jesteśmy, gdzie możemy iść. To bardzo się przydaje w rozeznaniu na mapie, zwłaszcza w tych e, planszach, gdzie trzeba zrobić coś bardzo szybko, gdzie jest po prostu walka z czasem, nie? Mamy Bernardyna, coś ma w torbie. Fajnie, kolejny termos, butla z tlenem, no po prostu. Miazga normalnie. Dobra, znowu temperaturka, idziemy dalej. Słyszymy melodię. Od razu w głowie nam się lepiej zrobiło. Tu mamy jaskinię, więc idźmy sobie tymi może jaskiniami. Dziwnie, ale idźmy jaskiniami. Fajnie byłoby w każdej choć trochę się przespać. No ale zobaczymy, jak to będzie. Już jesteśmy w strefie śmierci. Nie budzimy chłopaka, bo on i tak nam tutaj nic nie pomoże. Prześpimy się, stracimy tlen. Tak jak mówiłem, strefa śmierci zaczyna nas dobijać. Jakby to zrobić? Boczkiem sobie przejść. Nie, tu jest ślepy zaułek, więc idźmy tutaj. No wiem, że jest strefa śmierci, będę szedł powoli, ale będę tracił mniej tlenu. Mamy sobie też butlę z tlen, maskę tlenową, więc może tego tlenu mi faktycznie wystarczy. Idziemy za dźwiękiem, używamy latarki. Namiot. Super! No już dawno tutaj nie miałem w ogóle namiotu w rękach. Dobra, ryzykujmy, nie śpimy. Mamy level upa. E, kara za, mniejsza kara za spanie bez namiotu. Dobra, musimy tak iść. Mogłem to zrobić co prawda inaczej. No dobra. Taki zimny lód, że mi aż nogi przemarzły. Idziemy za zapachem. Fajnie. Niby brzydko, ale jednak zapach nam się bardzo spodobał. Znowu tracimy tlen. E, idźmy tutaj, a potem ominiemy tę górkę i pójdziemy dalej. Dobra. Jak przeszukamy namioty, to stracimy bardzo dużo temperatury. Szybko się rozejrzymy, też stracimy, ale będzie to szybciej. Kolejny namiot. Dobra. No to teraz nam obrodziło. Choć nie wiem po co. Chyba da się tędy przejść, czyli to był ślepy zaułek, a nie tam. Ajajaj, niedobrze. Musimy troszkę dookoła iść, żeby mniej energii tracić.
No widzę, że termosów to mamy od czorta, ale może nas zaraz tutaj nas dobić brak tlenu. Idźmy dalej. Coś czuję, że tu jest ślepo. Może ja nie powinienem tu iść. Idę dalej. Potykam się. Tak, ja tu nie widzę w ogóle przejścia. Nie ma sensu tu iść. Uciekajmy stąd, póki, póki jest jeszcze możliwość. Dobra, śpimy w namiocie, fajnie. Generalnie to mi się podoba. Czego nie mamy? Nie mamy tlenu. Mamy butlę. Za wiele nam nie daje. Hmm. Musimy wyjść z tej strefy śmierci, bo jest źle po prostu. Pójdziemy sobie tam na dół. Idę przez ten mostek szybko, był niestabilny, ale udało się przejść. sześć dwieście. Dojdziemy tam niżej, akurat będziemy poza strefą śmierci, spoko. E, idziemy za, dźwię-, za dźwiękami, użyjemy latareczki. Dobra, ziółka dla sanity, fajnie. E, położymy się spać. Nie, nie położymy się spać. Mamy level upa. Będziemy się grzać chodząc. Dobra, jesteśmy poza strefą śmierci. Tlen ogarnięty. E, przeszukajmy, co tu jest. Jest jedzonko, fajnie. E, idźmy spać. Pierwsze co? Idźmy spać. Mm, to nam się po prostu przyda. Musimy odpocząć. Ja generalnie przespał się dwa razy. Korzystając oczywiście z namiotu. Bo i się ogrzejemy, i odzyskamy tlen. No tak, i co? I musimy gdzieś iść tam. Czyli starajmy się iść prosto. No.
Niestety widzę, że no z tlenem będzie problem. Nabrałem termosów, a jednak tlen się przyda. Mamy tu kilka, kilka e, punktów do odwiedzenia, więc powoli, powoli sobie pójdziemy. Przechodziłem przez zamarznięte jezioro, no i zmarzłem oczywiście. Jest jaskinia, idźmy, tam jest jakiś uskok. Użyjmy latarki. Fajnie. Mamy jakieś raki. E, położymy się spać oczywiście. Póki nie jesteśmy w strefie śmierci, będziemy spać jak najdłużej. Dobra. Pochodźmy sobie tutaj. Jutro i tak będzie zimno, a przynajmniej odzyskamy tlen. Eee, zatrzymajmy te figury. Straciłem co prawda życie, ale zyskałem expa i jedzonko. No i co? Weźmy sobie więcej tlenu. Tak, już mam sto pięćdziesiąt. Zaplanujmy sobie naszą dalszą drogę. Jest jaskinia. Standardowo. Termosik. Niech będzie. Mogę położyć się spać w sumie na krótko. No i teraz postarajmy się iść. Postarajmy się iść. Dobra, idźmy do obozowiska. Tam coś chyba... Nie, negatywnego nie było, tylko zmarzłem. Eee, na lód raczki. To ja je sobie wezmę. Tak, oczywiście je zostawiam, nie potrzebuję ich. Niech się przydadzą komuś innemu. Jest kanion. Idę bokiem. Niestety ja wiem, że tego, tego się tutaj, to lepiej to ominąć. Dobra, jemy pierwszy termos, ale to nic.
<clears throat> Jest gniazdo. Może w gnieździe jakieś robaki znajdziemy. Znaleźliśmy ziółka do sanity. Fajnie. Choć wyjątkowo nam na razie to sanity nie spada aż tak mocno, <clears throat> bo mamy namioty. Gdybyśmy ich nie mieli, byłoby źle. Jest torebka. Kolejne ziółka. Dobra, spoko. No i co? Musimy się wspiąć jakoś. No to idźmy. Bardzo wysokie przewyższenia. Nie mamy linki, która mogłaby nam pomóc. Szkoda. Strefa śmierci nas łapie. Zatrzymujemy się zatem. Idziemy spać. No na długo, choć to za wiele nam nie daje. Sanity stoi w miejscu, więc w sumie spoko. Tam jest coś do wzięcia, spróbujmy tam się dostać. <laughs> Dwa wspięcia, już nam brakuje energii. Skonsumujmy w takim układzie jedzenie. No tak, już myślałem, że to jest szczyt. Moglibyśmy pokopać, ale ja biorę tylko herbatkę i nie kopię dalej, bo stracę za dużo energii i wszystkiego innego. No jeszcze kawałek jest do naszej górki. Dobra, zobaczmy, czy to się opłaca tam iść po ewentualnie coś, czy się nie opłaca. Chyba się nie opłaca. Idźmy prosto do celu. Kurczę, z jednej strony gra jest fajna na tym poziomie trudności, bo daje nam dużo więcej wyzwań, nad którymi się musimy zastanowić, czy faktycznie chcemy je robić. Z drugiej strony robi się bardzo nudno, bo cały czas przemy do przodu i tylko idziemy, idziemy, by po prostu dojść jak najszybciej na szczyt, jak najszybciej zakończyć tę planszę, bo każde opóźnienie będzie nas, albo może nas bardzo dużo kosztować. Nie mam już czym się posilić, jeśli idzie o tlen, więc idźmy na szczyt.
Co ciekawe, udało nam się dojść na szczyt. Pewnie dostaniemy trochę tlenu na samym szczycie, to jest to głupie, <clears throat> bo niby jak, ale to tak zawsze jest. Osiągnęliśmy cel. Tak jak mówiłem, odzyskaliśmy trochę tlenu. I znowu musimy pójść w dół, żeby pójść do góry. Mamy dwadzieścia dwa tlenu. Szkoda, że tu nie widać wysokości, na której są te poszczególne elementy, bo być może byśmy tak to zaplanowali, żeby, żeby zostać tutaj na dole i iść dołem po prostu ze względu na tlen. No ale dobra. Póki nam będzie brakować tylko energii, damy sobie z tym radę. Jesteśmy na sześć tysięcy sześćset. Nie wydaje się, żeby tam się udało zejść poniżej sześciu. Eee, energii nie mogę uzupełnić. No to idę spać. Idę spać na długo, bo nie mogę stracić tlenu więcej niż tyle, co go posiadam. No i zaczynają się tak zwane schody, tak? Mogę zejść tu. sześć tysięcy czterysta. Nadal za dużo, bo nadal strefa śmierci. Kogo spotykam? Jakiegoś gościa. Spróbuję się tam zejść do niego, żeby go uratować. No sanity mi wzrosło, ale co więcej. Yy, dobra. Więcej będę dostawał tlenu, ale będę więcej tracił sanity. Plus trzy. Dobra. To to powinno mi pomóc. Nie tędy. A nie mam energii, więc... No dobra, idę spać. Idę spać. To dziwne. Śpi na stojąco. Ciekawe ujęcie do spania. E, dobra, idźmy sobie.
Tu nie mam po co iść, tak? Więc muszę wchodzić tędy. Tlenu tracę mniej, więc generalnie ok. No dobra, dojdźmy tu. Tu będzie jakaś skrzynka, tak? Co to jest? Teraz muszę jak najszybciej zejść. Jak już zejdę, no to oczywiście będzie spoko. Co, tlen? Jeszcze tlen, jeszcze coś mam. Dobra, idę do środka, do tego budynku. Tylko exp. I straciłem życie. Dobra. Yy, przede wszystkim energia, czyli tak. Idziemy spać. Tak jak mówiłem, tlenu więcej nie stracę niż go mam. I znowu idę spać. Straciłem sanity i straciłem ciepłotę, ale ciepłotę odzyskam. Sanity, gdybym chciał, też odzyskam. Dobra. Temperatura. I teraz lecimy szturmem w dół. Z sześć tysięcy siedemset musimy zejść na sześć. sześć dwieście jesteśmy. sześć dwieście. Dobra, wespnę się tu, no i muszę iść spać, no nie mam wyjścia. Nie budzę chłopa, bo i tak to mi nic nie da. Śpimy. Ale tlen odzyskuję, więc generalnie nie jest źle. Z tym, że ta atrakcja już mi się kończy, jeśli idzie o tlen. Punkt jest tu, tylko dlaczego on jest tu? Gdybym ja jakoś chciał pójść tędy, no to i tak muszę iść do góry. No. Spróbujemy pójść tędy, oczywiście tlenu mi zabraknie i to jest problem. Eee, przeszukam obozowisko.
Znalazłem rękawiczki, ale rękawiczki to mi niewiele dają. Pójdę tu, licząc, że uda mi się odzyskać tlen w kapliczce. Widzę nieznajomych. <laughs> Dobra. Nieźle. Zaczyna mieć omamy. Shooting Stars. Sanity albo energia. Wezmę energię. Ten punkt gdzieś jest tutaj. I znowu po prostu ujęcie w tej grze czasami, czasami po prostu są kompletnie bez sensu. Dobra, czyli ta wycieczka była zła. Jeszcze kolano sobie uszkodziłem. No i co? I znowu nie mogę, nie mogę wybrać tego punktu, żeby już sobie azymut do niego dać. Sanity jeszcze mam. Dobra, do tego miejsca będę mieć sanity. No coś z moją głową się dzieje nie tak, ale idziemy jeszcze, jeszcze idziemy, dajemy z siebie ile się da. Eee, ignoruję te głosy, które słyszę. Dlaczego ja mam z nimi rozmawiać? Ile mamy sanity? Mamy dwa osiem, więc jeszcze spoko. Tlen mamy zero, ale pewnie ubywa nam tyle, ile, ile, mm, ile, ile przybywa. Musimy iść do góry. Kurde, bolek, no. Sanity mamy zero osiem. Sanity mamy zero jeden. Idę dalej. Tracę życie, dobra. Leczymy się. Napijemy się, rozgrzejemy. Podreperujemy sanity. I idziemy dalej. Nie możemy się poddać. Znowu kogoś widzimy. Ignorujemy te głosy. cztery i pół życia tracimy, dobra. Dobra. Udało się. Udało się, chociaż było generalnie trudno. Dobra, co zyskujemy? Co zyskujemy tutaj? Po dwieście punktów i nic więcej, czyli ani capacity nie odzyskamy nic, jakiś reset points, ale i tak pewnie ich nie możemy użyć. No dobra, generalnie nie było źle, bo przeżyliśmy, więc spoko. Mam nadzieję, że się tak samo dobrze bawiliście jak ja. Żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym odcinku.